Naród, który nie wierzy w wielkość, kończy się, a my w wielkość wierzymy. I nasz naród będzie wielki wtedy, kiedy wolne słowo w Polsce będzie miało dostęp powszechny i po to tu jesteśmy, bo telewizja Trwam musi mieć miejsce na multiplexie. Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam
Walka o telewizję Trwam musi zostać dokończona. My w Polsce podejmujemy często bardzo wiele słusznych spraw, ale włącza się tak zwany słomiany zapał i to jest bardzo ważne, żeby popychać sprawę do przodu, żeby zwłaszcza sprawy tak wielkie, o tak wielkim poparciu społecznym, z takim wiatrem energetycznym, dobrym, zostały zakończone, zostały wypełnione, żeby ten multiplex był. Jak my zaczniemy takie batalie wygrywać, a zaczniemy wygrywać, jeżeli presja nie będzie słabła, tylko narastała, to będziemy blisko Polski naszych marzeń.
Dam ci skrawek mego nieba, wiem, że tego ci potrzeba.
Oni chcą po prostu bezpieczeństwa, swobody manipulacji, bezkarności, bo brak kontroli medialnej to jest także bezkarność, takiego komfortu panowania, a nie realnej demokracji. Tych ludzi trzeba po prostu odrzucić, trzeba wymienić dużą część establishmentu. Jest kontrelita gotowa do tego, to tylko trzeba wykonać.
Jestem członkiem klubu Gazety Polskiej w Łochowie. Jako klub uczestniczymy we wszystkich inicjatywach, które popierają starania telewizji Trwam o miejsce na multiplexie od samego początku. Te 2,5 miliona podpisów ludzi z PESEL-ami nie robią żadnego wrażenia na władzy. To nie ma dobrej woli. Jakby ta druga strona boi się wolności, boi się pamięci o bohaterach, no bo to są jakieś wzorce do naśladowania dla młodych ludzi, dla młodego pokolenia. I chyba to jest niewygodne. Historia nas uczy, że w kościele było oparcie i tutaj razem mogliśmy coś zrobić. I też Kościół uczy, że potrzebujemy jakby czasu na wszystko.
Przyjechałem tutaj 300 kilometrów z południa Wielkopolski. Przejechałbym nawet, gdyby było dalej. Należy zawalczyć o wolne media, dlatego że tworzy się dyktatura w Polsce medialna. Nowa fala marksizmu, prawda, takiego miękkiego. Echo zapewne 68 roku, które tutaj dociera z Brukseli, z Zachodu i zmiękczanie po prostu tradycji, obalanie <clears throat> jak gdyby naszych autorytetów.
Dzisiaj mamy do czynienia z zaatakowaniem cywilizacji chrześcijańskiej w Polsce. Mamy do czynienia z próbą podważenia samych podstaw moralno-tożsamościowych naszego narodu i myślę, że w takich sytuacjach trzeba po prostu zademonstrować narodową solidarność.
Niebywałym skandalem jest to, że upór władzy niedopuszczający jedynego podmiotu katolickiego do multiplexu No, zadziwia, jednocześnie pokazuje przeogromną butę i nieliczenie się z opinią publiczną przecież tak licznych rzesz ludzi. Jeżeli będziemy się odradzać, jeżeli będziemy wypełniać śluby jasnogórskie narodu, jeżeli będziemy dbać nad świadomością, począwszy od uniwersytetów niezależnych, prawda, dobrych mediów, które Państwo reprezentujecie, wszystkich możliwych sił godziwych, które wiedzą, że mamy za sobą odpowiedzialność za 10,5 wieku, a nie tylko i wyłącznie potrzebę usunięcia kukiełek rządu Tuska, który się rozpanoszył pod protektoratem i Merkel, i Putina od kilku lat.
Ukrywa się przed nami bardzo wiele rzeczy. Media mówią o tym, o czym chcą mówić albo o czym im władza pozwoli. I tak naprawdę to jest mydlenie oczu społeczeństwa. Różne telewizje dostają miejsce na tych multiplexach, często nagina się różne zasady i tak dalej. Z drugiej strony akurat dziwnym trafem na telewizję Trwam trafiło, że ona nie może dostać tej licencji. No, mam nadzieję, że z czasem po prostu coraz więcej osób będzie się budziło z tego Matrixa i będzie zauważało, co się wokół nas dzieje.
Właściwie od katastrofy smoleńskiej to jest wojna wypowiedziana narodowi. Jest to jakaś wojna po prostu i cywilizacyjna, i duchowa, wojna prawdy z kłamstwem, dobra ze złem. Tak jak mam napisane na koszulce tutaj, to jest cytat z Matki Teresy, z świętej Matki Teresy z Kalkuty, która kiedy została zatrzymana na lotnisku, pytana o to, czy przewozi jakąś broń, powiedziała, że tak, owszem, ma przy sobie broń i wyjęła z kieszeni różaniec, więc według mnie ratunek jest w odnowie duchowej. Trzymać się filarów, to znaczy polskości i Kościoła katolickiego.
Stwórco mój i Panie, wszędzie widzę ślady Twej ręki, pieczęć Twego miłosierdzia, które otacza wszystko, co jest stworzone.
Prawda i świętość są niezniszczalne i są zaraźliwe. Znaczy przykład rotmistrza Pileckiego to pokazuje, że po tylu latach on nagle zaczyna być autorytetem dla młodych kibiców, nie tylko dla kibiców, dla licealistów, dla ludzi dobrej woli. Uważam, że jeżeli mają serce, to wyczuwają, gdzie jest prawda i jeżeli mają trochę odwagi, to za tą prawdą pójdą.